Instrukcja montażu sztukaterii elewacyjnej. Przytnij sztukaterię na odpowiednią długość, korzystając z piły z tarczą do cięcia ceramiki. Równomiernie nałóż klej na tył sztukaterii, a także na ścianę za pomocą pacy zębatej. Ostrożnie przyłóż sztukaterię do powierzchni i delikatnie dociskaj, by zapewnić dobrą przyczepność. Możesz również użyć gwoździ do ustabilizowania listwy do czasu wyschnięcia kleju. Nałóż klej na ściętą krawędź sztukaterii. Dla dokładniejszego dopasowania podczas montażu większych elementów zaleca się pracę w dwie osoby. Użyj masy szpachlowej do pokrycia łączeń oraz ściągnij nadmiar materiału. W podobny sposób wypełnij szczeliny między sztukaterią a elewacją. Po wyschnięciu masy szpachlowej zeszlifuj ją papierem ściernym aż do uzyskania gładkiego wykończenia. Do przygotowania parapetu zetnij krawędź listwy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Aby uzyskać zakończenie parapetu, dotnij końcówkę pod kątem czterdziestu pięciu stopni i przyklej ją z drugiej strony listwy. Nałóż masę szpachlową na łączenia krawędzi. Po wyszlifowaniu sztukateria jest gotowa do gruntowania i pomalowania dowolną farbą elewacyjną.